No cześć, w tym odcinku opowiem Wam, co to jest tak zwana brama sieciowa lub inaczej też to się nazywa, mówi się na to gateway lub brama sieciowa. I o co tu chodzi? Lub czasami się mówi też zamiennie router. Jeżeli wpiszecie polecenie ipconfig, o którym już wspominałem nieraz, na przykład w systemie Windows, to pokaże Wam się, jak macie wersję, to pokaże Wam się gateway, albo brama sieciowa, albo router i pokaże Wam się adres IP, na przykład taki. No i o co tu chodzi? Brama sieciowa to jest takie coś. Wyobraźmy sobie, że to jest wasz dom i tu macie na przykład dwa komputery. Tu macie tak zwaną bramę sieciową lub gateway. Nazwę to, że to jest router. To jest używane zamiennie. Chociaż tak, żeby być bardziej dokładnym, to też może być jakiś komputer, który posiada na przykład więcej niż jedną kartę sieciową, na przykład dwie. Czyli jedna służy do podłączenia do waszej sieci domowej, a druga do podłączenia do internetu. A o co chodzi? W momencie, kiedy jesteście podłączeni kablami tutaj do switcha, do przełącznika inaczej, i ten przełącznik jest podłączony do routera, to teraz tutaj jak ten komputer wysyła informację poprzez przełącznik do tego komputera, jeżeli on się znajduje w tej samej sieci, czyli ma identyczną maskę podsieci, na przykład w tym wypadku weźmy, że maska podsieci to będzie taka, i jeżeli one mają taką samą maskę podsieci, to będą się razem zakomunikowały. Ale co będzie, jeżeli ta maska będzie inna? Albo na przykład otwieramy przeglądarkę i wpisujemy jakiś www, na przykład Wirtualną Polskę, a wiemy, że adres Wirtualnej Polski jest o wiele inny niż adres IP naszej sieci, więc wtedy ten komputer, na przykład tutaj otwieram przeglądarkę i ten komputer łączy się z przełącznikiem, potem do routera i na routerze jest router, musi przesłać to żądanie otwarcia tej strony Wirtualnej Polski do waszego usługodawcy internetowego.
Ja to zawsze rysuję, bo zgodnie z terminologią projektowania sieci komputerowych to się zaznacza internet jako taką chmurkę. I tutaj macie różnego rodzaju więcej takich gatewayów lub routerów, które są ze sobą podłączone. I ta informacja, że wy chcecie obejrzeć stronę, przechodzi przez wasz router i idzie od waszego routera poprzez sieć waszego dostawcy internetowego, poprzez kolejnych usługodawców sieciowych. I tutaj gdzieś jest router wirtualnej Polski. I tutaj jest ich ogromna sieć, ileś tam komputerów, serwerów i tak dalej. I ten router ich jest podłączony również do przełącznika czy przełączników, jest duży, ale nieważne. I to tak wygląda, czyli widzicie, jeżeli jakaś strona internetowa, ja mówię tak, poruszam z bardzo szerokiej perspektywy. Jeżeli wasza jakaś strona internetowa nie znajduje się w waszej sieci, to jest sieć lokalna, LAN, na to się mówi, Local Area Network, czyli sieci lokalne to są właśnie sieci na przykład w pojedynczym biurze, w domu, w mieszkaniu, a to jest tak zwany WAN, internet jest WAN-em, są to sieci, które mają po kilkaset kilometrów i tak dalej. No tutaj znowu mamy LAN, sieć. I tak samo, i to na tym polega komunikacja, więc widzicie gateway, inaczej brama sieciowa lub router, albo komputer, który spełnia rolę routera. Na przykład na systemie operacyjnym Linux możecie sobie stworzyć bezpłatnie router. I to umożliwia przekazanie i wyszukanie tej strony internetowej w internecie. To tak to wygląda. Więc do tego służy brama. Nawet sama nazwa mówi brama. Coś przechodzi, coś. Czyli tak jak mówię, bardzo ważne ustawienie. Jeżeli nie ustawicie bramy na swojej karcie sieciowej, tego adresu na przykład, to wasz komputer nie będzie wiedział, w jaki sposób na przykład otworzyć stronę. Więc zawsze sprawdźcie, czy macie ustawione w ustawieniach własnej karty sieciowej ustawienie bramy. Czyli tak jak mówię, jest to bardzo ważne ustawienie. Więc to wszystko w tym wideo. Do usłyszenia i miłej nauki. Hej!